Śledziła czy coś?
Nie.
Kurwa, ja nic nie słyszę, ten zombiak tutaj harczy jebany.
<laughs>
Stanie je.
A na stronie są typy, tak?
Kurwa, następny się odezwał. Zombie alert.
Tak.
Siema.
Powinna być taka opcja, że jak jesteś zatruty i masz 100% się w
Siema, siema.
No.
zombie zamieniasz. I chodzisz taki zombie z tym, z lotem potem.
No to takie tak było w tym, nie?
Dodajcie dwa.
W jakimś Call of Duty chyba.
Dodaj Alfika. A nie, to chudek jest, dwójka.
Chudek.
No, taki był
Myślałem, że Alfik.
Dwójka.
mod w tym, w Call of Duty,
Ej, wszystko pobrane jest w markecie, nic nie ma, jak wy planujecie.
że jak się zaraziłeś, to zombiakiem chodziłeś, nie? Zarażałeś innych.
No właśnie to by było dobre.
Już jedynka.
A nie pamiętam, jakie to Call of Duty było.
Kowaks.
Co jest?
No dodaj go.
Dodaj mnie. Jeden.
Ja nie słyszę, bo ten zombiak mi harcze.
<laughs> Ja go słyszę.
Ja też to słyszę właśnie, jeszcze jakaś babka przyszła, co harcze. Ale tak głośno, że nic nie słyszę, nie?
No.
A chcę mieć głośną grę, żeby słyszeć, jak ktoś tupie.
Ej, miliard zombie mnie goni, chyba je muszę zabić, zastrzelić.
A ja nie mam czym go bić, nie?
Nie, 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 wbijaj, wbijaj, ja mam mele.
Ja też nie mam.
Ja mam.
Jebane zombiaki, te kurwa głosy ich. Łe, łe, łe. <laughs> I jeszcze kurwa slajdy te robią zajebiste.
No, no, no.